Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach od 269 do 271, które zostaną wyemitowane w dniach od 6 do 8 października w TV Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać. Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina 14 na TVP1. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie TVP VOD. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 269 poniedziałek 6 października. Zeynep próbuje udowodnić, że Nihan nie napisała listu z oszczerstwami. Halil nie jest tym zainteresowany. Tekin, chcąc ratować siebie i Kazima, przekazuje Nihan czek. Selma próbuje realizować swoją pasję, ale ciotka i teściowa wciąż ingerują w jej życie. Kumri odbiera telefon od Bariego, który żąda spłaty długu i grozi poważnymi konsekwencjami. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 270 wtorek 7 października. Kumri otrzymuje groźny telefon od Bariego, który domaga się zwrotu długu i stawia jej ultimatum. Tymczasem Halil organizuje grę towarzyską, by potajemnie zebrać próbki pisma rodziny i porównać je z tajemniczym listem. Zeynep podejmuje się zadania, ale nie znajduje winnego, co wzmacnia podejrzenia Halila wobec niej. Tekin, obserwując z ukrycia, triumfuje, bo celowo zmienił pismo. Narasta konflikt między Halilem a Zeynep, który eskaluje, gdy mężczyzna domaga się wglądu do jej pamiętnika, traktując go jako dowód winy. Napięcie między nimi osiąga punkt krytyczny.
Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. 271 środa 8 października. Songul zostaje skonfrontowana z bezczelną Tulay, która grozi ujawnieniem jej tajemnicy o spaleniu drzewa i żąda przejęcia sypialni. Kobieta, wstrząśnięta, szuka pomocy u Fikreta, lecz nie może się z nim skontaktować. Tymczasem Kazym planuje ucieczkę z pomocą Kawita, obawiając się zdrady Tekina, i snuje plany pozbycia się Halila. Zeynep odkrywa, że to właśnie Tekin podał babci cukierki i fałszował pismo, by ukryć zdradę. Postanawia ujawnić prawdę Halilowi, ale nie może się do niego dodzwonić. Halil tymczasem ściga Kazima w dramatycznym pościgu.